Witam Państwa w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Half-Life 2. <clears throat> Postanowiłem zmienić ten poziom trudności na łatwiejszy, ale to za chwilę, bo jeszcze raz chcę sobie spróbować tu przejść. Ostatnio tu zwęszyłem, że trzeba iść jakoś gdzieś tędy, tylko niech ten Strider przejdzie. Jak on przejdzie, to dopiero. Ale tupie strasznie. Jeszcze tu zagląda. No, także zdania są podzielone. Raczej wolicie, żebym zmienił ten poziom trudności. <laughs> Jednych bawi to, jak się wkurzam, innych mniej. Więc powiem szczerze, że ja sam się mało przy tym bawię. Czekaj, co, jak, gdzie? Którędy to? Nie tędy? Dobra, już wiem. Tędy. Tak. Ja też mało lubię się wkurzać, więc po prostu nie będę się denerwował, ale jeszcze... Aha, no właśnie. Ale jeszcze spróbuję to przeskoczyć szybciutko na tym trudniejszym poziomie. Dobra, stąd to w zasadzie nie ma tu... O kurczę! Nie ma tu na co czekać tak naprawdę. Bo tam odkryłem, tam jest skrzynia. Ciekawe, czemu tylko do mnie strzelają. Dobra, trzeba przebiec szybko, żeby... O, i chyba się udało. Dobra, jak jest... Dzięki! Ej. Jak już jestem tutaj, to już raczej powinno się to w miarę powieść, ponieważ tu jest niezła skrytka. Auć. O kurde. Tu jest niezła skrytka i od razu jest skrzynia z amunicją do... A, zebrał jądro.
One muszą zebrać kilka ładnych razy, żeby się uspokoiły. Niestety. Także czeka mnie tu ładowanie i strzelanie i ukrywanie się. Kiepsko. To kiepsko było. To było niedobre. Dobra, jeden mniej. Czy jednego mniej powinno się powiedzieć. <laughs> To była najlepsza żonglerka rakietą, jaką w życiu chyba widziałem. O kurde, co to był za promyczek? To był bardzo ładny promyczek. Muszę powiedzieć, ale nie wiem skąd. Kto go zrobił? No nic, trzeba tu uważać. O kurde. No te stridery mają mocną siłę ognia. Podejrzewam, że mocniejszą niż gunship. Masz jeszcze jądro. Oż kurde. <laughs> Dostał tubę, nawet nie wiedział z której strony. Widzicie tam? Żuczka do mnie strzela. Jak miło.
Kurczę, nie jest przyjemnie. Tu nic nie ma, żeby tu... Nie ma do czego strzelać. Zupełnie. Widzę, że się sypią iskry z niego, jak już ma mało życia przed sobą. Poproszę tą skrzynkę. Aha. To był tak zwany strzał znikąd. Coś się stało z tą rakietą? O, żeż w mordkę kopany. Dobry bunkier, ale ciągle jest to niebezpieczna sytuacja. Czym są te stridery, kurczę, bo to nigdy nie wiedziałem, czy to jest jakiś robot, czy to jest zwierzę. Jeszcze ci raz. Jeszcze raz, chyba to ostatni. Tak, właśnie iskry z niego idą, jak mu się dzieje krzywda.
Chyba jeszcze raz, bo coś chyba iskrzy się. No właśnie. Dobra, może jakiś zapis? Co? Opcję? Nie, to o, widzicie, trudne, ciągle jest trudno. Zaraz to zamknij. Zapisz, tak, nowy kurent jest kurent. <clears throat> Cześć, co ty tu robisz?
Wait for me!
Pamiętam, że kiedyś tutaj ten promyczek, który tu się pojawił, to rozwalił tą ścianę i tam jest w środku sporo apteczek i innego dobra. No i teraz jak już są stridery pozałatwiane, to można przejść. Czekaj, tam nie fikaj. Ja znikam, ja znikam, ne, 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 ne. Wezmę sobie tu trochę. Wiesz co? Załatwimy ich z tego. <clears throat> To jest bardzo fajna broń. Tylko ja mam bardzo mało energii. <laughs> Tak, to jest przyjemne, jak ma się taką skrzynię podręczną. Podręczną skrzynię. To jest Zuzia jak... Co? A masz brudną twarz. <clears throat> Apteczka? Co prawda w wersji mini, ale zawsze. Aż ty, tam jeszcze coś jest. Mam pomysł. O, właśnie, ten sam pomysł miałem. Au. Cholera, jaki zły pomysł. Dobra, chyba trzeba sobie dać spokój z tym bohaterstwem, co? Tak, tak. Fantastycznie. Też takim właśnie miałem tekst. <laughs> Dobra. Zaraz, czy striderki już rozwalone? Najwyraźniej już. No.
Mr. Freeman, I'm coming with you.
To dobrze, możesz iść, pozwalam ci. Coś masz na czole, czekaj. Co się? Aha, już wiem. Gdzie te opcje? Zmienię na normalne, okej. Nie ma co się po prostu zarzynać.
W sumie jak to mówili moi koledzy pod blokiem, nie gramy o złote kalesony, cholera. Dobra, żeby tam jakoś przejść teraz. No strzelają, strzelają. Przydałoby się zjawić już tam. A kurdele. Jak to się mawia, kurdele. No jest ciężko. Czy to jest głowa czyjaś? <laughs> Najwyraźniej to była czyjaś głowa. Dobra. <laughs> Idziemy dalej. A ty, Zuzia, z brudną twarzą? Idziesz? Kreseczka będzie, jak nic, musi być. Musi być. Jak nie tu, to gdzie indziej. Pyszności. I tu będzie kreska. Jak nic. Tak jest.